To lecimy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Marek Maro Krawczak oraz Maciej Różański. Witam.
Cześć, witam wszystkich.
E, słuchajcie, trochę mnie nie było na kanale, przez ten czas wydarzyło się dużo, bo tak jak już zresztą dzisiaj zauważyłem, że z tobą pierwszy wywiad, Maćku, miałem jeszcze przed walką z Michałem Pasternakiem, także serio sporo czasu temu, za chwilę będą cztery lata. E, no i możemy oficjalnie powiedzieć, że jesteś zawodnikiem K S W, jesteś już po swoim debiucie z Wojciechem Garbą. Powiedz mi tak na chłodno, jak cię mogę zapytać o jakieś twoje przemyślenia co do tej walki, czy masz coś takiego, może co ci leży, bo widziałem twój post, że to tak nie do końca się miało zakończyć, tak jak się zakończyło, natomiast co ty możesz powiedzieć o tej walce?
No tak jak mówisz, no tak jak pisałem w poście ogólnie. No wiadomo, no chciałoby się wygrywać przed czasem, nie? Ogólnie wiadomo, wygrałem wszystkie rundy. Wróciłem też, bo tak naprawdę to byłem po dwóch porażkach, udało się, wiesz, wrócić do dobrej organizacji ze zwycięstwem. No ale miałem naprawdę dużo okazji, żeby skończyć to przed czasem i nie udało się tego wykończyć. I tak jakby mam sobie za złe po prostu. To zawsze inaczej wygląda, jak wygrywasz przed czasem, wiesz co chodzi, nie? Nawet w sumie jak słabo walczysz, ale wygrywasz przed czasem, to i tak zawsze to lepiej wygląda. Nieraz jak dobrze przewalczysz, ale nie ma tego zakończenia, to zawsze jest tak. Tym bardziej, że naprawdę było dużo okazji, bo tu łącznie to może z pięć minut mu siedziałem za plecami i kurde, naprawdę męczyłem, męczyłem, no ale też dobrze się przygotował, powiedzmy, pod moje, moje, moje umiejętności, moje, że tak powiem, mój styl walki, także jakoś to przetrwał i niestety nie udało się wygrać przed czasem.
Słuchaj, no to też dla ciebie była walka short notice tak naprawdę, bo miał być przecież tam Rafał Kijańczuk. E, powiedz mi, była taka jedna sprawa, która gdzieś tam fanom nie dawała spokoju. Wiesz co, nie wiem, czy jakiegoś przegłosu nie mam u ciebie, e, ale dobra, tego nie powinno być słychać. Wiesz co, e, była taka sprawa, która nie dawała fanom spokoju, a mianowicie to, że wypadłeś z tej walki z Damianem Piwowarczykiem, która e, gdzieś tam, no mówiło się o tym, że jest u ciebie poważna kontuzja i, i nie wiadomo było, czy ona się zaleczyła do końca, no bo tak naprawdę niecałe dwa miesiące po wypadnięciu tej walki w Tarnowie wszedłeś do tej walki w Gliwicach. E, powiedz, czy był jakiś taki niepokój wchodząc do tego pojedynku z Garbą, czy, czy ty w ogóle nie myślałeś już o tym i wszystko było w porządku?
Nie, było w porządku, tak naprawdę to był uraz nosa, po prostu złamany nos. Widzę, że ty też miałeś złamany, bo krzywy masz trochę. <laughs> No.
Dwa razy, także...
No. I miałem złamany, kość normalnie miałem złamaną, no, no i no nie dało się zbytnio przygotować, nie? Tak naprawdę dopiero zacząłem przygotowania, gdybym był w połowie przygotowań może, to jakoś bym to do końca dociągnął czy coś. A tak naprawdę to dopiero co zacząłem, miałem złamany nos, tak konkretnie kość połamana.
No i tak naprawdę mogłem klepać tarczę, jakąś siłownię, no ale to też wiadomo, raz, że to był debiut, chciałem się dobrze w miarę pokazać, dwa, no to też uważam, że jest Damian mocnym przeciwnikiem, także wiem, że bez takich normalnych przygotowań mogłoby być ciężko. Trochę liczenie, tak jakby powiem, naucz szczęścia, a nie chciałem zostawiać tego, kurde, szczęściu. Potem no już tak po pięciu, sześciu tygodniach rzeczywiście było dobrze. Wróciłem na sparingi i wiadomo, na sparingach trochę było stresu, no ale jak zrobiłem jedną, trzecią, czwartą, piątą sesję sparingową i, że tak powiem, bez jakichś większych bólu, no to już zapomniałem o tym. Tak naprawdę teraz już w ogóle nie myślę o tym i po prostu dobrze mi się trenuje, nie mam w ogóle żadnych tych, nie, problemów.
Mhm. E, no i właśnie była potem ta walka Damiana Piwowarczyka z Marcinem Wójcikiem. E, ty spodziewałeś się tego, że tak to może przebiec? No bo taka, wydaje mi się, że jedna z ciekawszych rund ogólnie w tym roku w K S W, jak są U F C teraz stawia często takie filmy, że e, tych rund nie możesz przegapić, no to to myślę, że w K S W by było takim dobrym odpowiednikiem. Marcin gdzieś szybko wy-, wylądował na deskach, Damian chyba sam się tego nie spodziewał, że, że tak szybko to pójdzie. No a mimo wszystko zakończyło się to w pierwszej rundzie na korzyść Marcina i to przez duszenie za pleców. E, ty widziałeś taki scenariusz, czy, czy myślałeś, że to się zakończy nieco inaczej?
Wiesz co, no nie, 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 nie spodziewałem, czyli spodziewałem się. Ogólnie tak obserwując obydwu zawodników, to yy, obstawiałem, że Damian będzie miał przewagę w stójce, a w zapasach i w parterze będzie miał Marcin przewagę, także mogło się tak wydawać. Wiadomo, że nie sądziłem, że, że tak powiem, tak szybko poślę na deski yy, Damian właśnie yy, tego Marcina, nie?
Marcina?
No, a, a wiadomo, i potem jednak sytuacja jest awaryjna, tak naprawdę jak już leżysz na dechach, to chłopcie to dobić, to też jest tak zawsze pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, znaczy bardziej dla tego dobijającego, nie? Także trzeba przyznać, że zachował zimną krew, wykorzystał sytuację i już jej nie odpuścił. Ale sam przebieg, no inaczej, no wiedziałem, kto gdzie będzie miał przewagę, tak? Wiedziałem, że Marcin zapaśniczo będzie, uważam, trochę lepszy, w parterze też trochę lepszy, siłowo być może gdzieś w tych zwarciach, w klinczach też będzie mocniejszy, a znowu Damian przez to, że jest wyższy, tak, no to będzie przeważał, że tak powiem, tymi, tymi, tymi ciosami, tak. No to mogłem się spodziewać, ale no, że to w pierwszej rundzie się to wszystko tak wydarzy, tak zakręci, no to, to nie, no tak jak mówisz, to była naprawdę fajna runda, dużo zwrotów akcji, także co mogę powiedzieć, no fajnie, fajnie zawalczyli, wynik w sumie dla mnie lepszy, bo ja w sumie Marcina znam, trenowałem z nim kilkukrotnie, bardziej go uważam za kolegę, Damiana nie znam, także jest mi, tak powiem, obojętny.
Jasne. E, no, słuchaj, ta kategoria półciężka, twoja kategoria w tym roku zaliczyła taki trochę renesans, bo często mówiło się o tym, że tam dosyć mało się dzieje, też ten układ zawodników jest dosyć mały, to znaczy wybór tych zawodników na Europę. E, no znaczy nawet w U F C zresztą mówi się o tym, że jest to raczej jedna z najsłabiej obsadzonych kategorii przez to, że, że tych zawodników na świecie nie ma wielu. E, natomiast no teraz był ten turniej, jest walka o pas na gali, która już za, za ile? Za pięć dni. E, za chwilę jeszcze o niej pomówimy, natomiast Ty też zauważyłeś to właśnie, że to wasza kategoria w tym roku rozwinęła się chyba najbardziej wśród wszystkich w Polsce?
No ogólnie to fakt, trochę, że tak powiem, nabrała kolorytu. Chociaż ten turniej osobiście uważam, że trochę przyciął no, nogi te, tej kategorii, bo jak na przykład w tym turnieju każdy, kto startował, tak naprawdę mógł sobie walczyć, że tak powiem, miano pretendenta normalnie, a podczas jednego turnieju, że tak powiem, trzy osoby, że tak powiem, już jakby trochę w kolejkę da-, dalej odeszły, tak? No bo każdy z kimś przegrał, tak? No i to tak, no Marcin teraz skoczył, wiadomo, trochę minęło, to były akurat na tą walkę, ale ogólnie, tak jak mówisz, no, mocna kategoria, naprawdę jest z kim się tam mierzyć, z kim się sprawdzać. Myślę, że to sięgając tego pasa i zdobywając go, możesz czuć się pełnoprawnym mistrzem i być z siebie po prostu zadowolony.
No też odbiegając od tych zawodników turniejowych, odbiegając od siebie, no bo wy jesteście już takimi nazwiskami, które gdzieś tam się e, przebiły w świadomość polskiego fana M M A, no to też na przykład teraz skoczył Serek Zając o K S W, który gdzieś tam Klebera odprawił dosyć niespodziewanie według kursów. No ja właśnie o tych kursach chciałem pomówić, ale w twoim przypadku, czy e, ta walka z Wojciechem Garbą była jakaś taka u ciebie dodatkowa presja przed tym, dlatego że są takie dwa czynniki, które mogą na nią wpływać, przynajmniej tak mi się wydaje, patrząc z boku. Wszedłeś na tą walkę short notice po kontuzji, która mimo wszystko, no wiadomo, że z tym nosem to jest tak, sam po sobie poznałem, <laughs> że, że nie wiadomo kiedy pójdzie. E, no i to była walka short notice, a i tak y, często się mówi o tych zawodnikach, którzy wchodzą short notice, że pewnie mają jakieś mniejsze szanse i tak dalej. Na ciebie tam kurs wynosił jeden dwadzieścia pięć, jak pamiętam. Także no fani, mam, mam wrażenie, że nadali ci takiej dodatkowej presji jeszcze przed tym, jak wszedłeś do oktagonu. Czy ty to jakoś odczuwałeś, czy to po prostu kolejny dzień w pracy dla ciebie?
To kolejny dzień w pracy, tak naprawdę raz, że jak to mówią, też presja jest przywilejem, tak? Bo presja to przywilej, no bo jeżeli dają ci, że tak powiem, to w ciebie wierzą, tak? Jeżeli w ciebie wierzą, no to możesz wiedzieć, że skoro ktoś, dużo ludzi w ciebie wierzy, bukmacherzy w ciebie wierzą, czyli musisz mieć jakieś umiejętności, skoro tak jest, tak? Także można powiedzieć, że presja, ta, taka presja jest przywilejem, tak? Ale ja tak naprawdę nie odczułem żadnej presji. Dla mnie to był zwykły dzień w pracy, tak?
Mhm.
Po prostu kolejna przeszkoda do, do przejścia i tak do tego podeszłem w ogóle. Te wszystkie kursy to ja w ogóle do tego nawet tego nie, nie słucham, a jak słucham, to w ogóle do tego nie podchodzę. Walczyłem kilka razy, gdzie byłem faworytem i mi się zdarzyło przegrać. Walczyłem kilka razy, gdzie przeciwnik był faworytem i zdarzało mi się wygrywać. Tak naprawdę oglądam sobie walki przeciwnika i wtedy wiem, na jakim jest poziomie, jakie są jego mocne strony i wtedy bardziej do tego jakoś tak podchodzę, czy to będzie ciężka walka, czy nie, a reszta tak naprawdę to, to już po prostu zostawiam sobie, to kibicom mają prawo do własnego zdania i jakichś własnych przemyśleń. Nie?
Mhm. E, kolejna jest kwestia taka, że Ma- Inaczej, ja to tak y, zauważyłem, że no właśnie ta gala w Gliwicach, która teraz się odbywała, y, K S W dziewięćdziesiąt dziewięć, no to w sumie były dwie takie walki, które gdzieś tam mogły wyłonić nam y, zapasowych zawodników do walki, któ- do tej gali, która już teraz za pięć dni do K S W sto, no bo jest walka o pas y, w kategorii twojej półciężkiej, e, gdzie jest Damian Piwowarczyk i Marcin Wójcik, no a ty teraz wydajesz się takim powiedzmy natura- naturalnym kolejnym pretendentem. E, No i też była ta walka Wojczaka z, z Martinkiem, no jest walka o pas wagi ciężkiej. Ja jestem ciekawy, czy ten tydzień Fight Week K S W sto wygląda teraz u ciebie tak, że jesteś trochę pod telefonem i może czasami wstajesz rano i myślisz, o może Wojsław dzwonił, może ktoś wypadł i może trzeba będzie znowu wejść się bić, czy dostałeś w ogóle takie potwierdzenie od K S W, że to ty teraz wejdziesz, jeżeli k- komuś coś się stanie?
No, powiem tak, byłem rezerwowym, bo, po, można powiedzieć, że od razu po gali powiedzieli mi, żebym po prostu nie szedł w jakieś tańce, ani się nie objadał, żebym był rezerwowym i tak byłem, trzymałem się, tak naprawdę miałem lepszą formę niż przed samą walką, ale no ostatnio też dostałem wiadomość, że po prostu no, nie chcą, żebym robił wagi w punkt, tak, bo ja od razu sobie zastrzeżyłem, że jak mam przyjechać i mam robić wagę w punkt, no to muszę tak mieć nocleg dla mnie, dla narożnika, jakieś za to dostać jakiekolwiek pieniądze, tak, nie będę tam się odwadniał siedem czy osiem kilo po prostu za nic. No i widocznie tam zrobili jakiś krótki wywiad z tymi zawodnikami, że tam wszystko jest w porządku, są zdrowi i że to wszystko pójdzie i po prostu stwierdzili mi, że żebym tego nie robił, nie robił tej wagi, że po prostu już na razie nie jestem rezerwowym, no bo wszystko się dobrze układa. Także będę tam na miejscu, ale jako kibic, tak.
Mhm. Y, Czyli, czyli co, była taka kwestia, że miałeś być zawodnikiem rezerwowym, ale postawiłeś taki swój warunek, że no spoko, ale nie za darmo i wtedy już się okazało, że jednak, y, że jednak wszystko jest git i nie trzeba takiego, tak?
No tak w skrócie można powiedzieć. Inaczej, powiedziałem tak, że mogę być zawodnikiem rezerwowym do czasu odwadniania się, tak? Tam trzymanie diety i bycie w treningu to tak naprawdę nic mi nie kosztuje, nawet na zdrowie wychodzi, tak? To jest dla mnie normalne. Na co dzień jestem w treningu, trzymanie diety to nic. Ale jak mówię, że jak już mam się tam odwodnić siedem osiem kilo, no to no po prostu uważam, że to jest strata zdrowia, nawet jeżeli się potem nie walczy. I nie mówię tam jakie pieniądze, ale jakiekolwiek coś, jakieś wynagrodzenie powinno za to być, no bo jesteś cały czas w gotowości, tak, no i musisz tam inne rzeczy. No i po prostu być może, mówię, zrobili jakiś wywiad z tymi zawodnikami, którzy mają walczyć, że wszystko się zgadza, nie ma żadnych raczej niebezpieczeństw, że coś się stanie. I po prostu stwierdzili, że okej, no to, no to, to przyjedź jako kibic, tak, ale już nie musisz robić tej wagi ani nic, nie. No i to powiedziałem w porządku, takie były ustalenia i tyle, nie?
Mhm.
E, dobra, wiesz co, jeszcze jedna sytuacja mnie ciekawi, dlatego że właśnie teraz jak popatrzysz sobie na te top dziesięć wagi półciężkiej w K S W, no to jest kilku takich zawodników, y, na przykład właśnie Damian Piwowarczyk, na przykład Sergiusz Zając, który wydaje się, że dopiero te kariery pozaczynali, ale zapytam się ciebie, bo y, ty jesteś tym zawodnikiem też no, bardziej doświadczonym. A propos Marcina Wójcika i jego sytuacji, czy według ciebie to robienie wagi właśnie i to jeszcze pod limit mistrzowski, gdzie nie ma tej tolerancji pół kilograma, e, no Marcin walczył czternastego września, a szesnastego listopada już wchodzi do walki o pas. E, czy ty uważasz, że inaczej, jeżeli to, to by był na jego miejscu, to czy też byś z zastanowienia wszedł w taką walkę na takiej gali, czy no uważasz, że jest to trochę ryzykowanie własnego organizmu i tego, jak to tam pójdzie?
No wiesz co, walki o pas się nie odmawia, nie? Są takie rzeczy, których się nie odmawia. No ja walczyłem dziewiętnastego list- tego października, tak? I tak naprawdę byłem gotów na... Tak naprawdę dalej jestem gotów, no bo to wiadomo, że mam nie robić wagi, dostałem niedawno tak naprawdę, jakby dzisiaj jest poniedziałek, to jeszcze myślę, żebym wagę zrobił, nawet mimo wszystko, jakbym do mnie zadzwonił, nie wiem, jutro rano i powiedział, że jednak wypadli i że mam zrobić wagę, nie odmówiłbym, zrobiłbym tą wagę, nie? Także no mówię, no ogólnie tak jak mówisz, to zawsze najlepiej odpocząć, zrobić jakiś rest, zacząć wszystko od nowa, no ale są takie walki właśnie, myślę, że jak walki o pas, albo jakieś walki naprawdę mocno medialne, nie, z jakimiś tymi głównymi gwiazdami, których się po prostu nie odmawia, no bo one mają, dają dużą szansę korzyści, tak? A wiadomo, jak to jest w M M A, nie? Nieraz, kurde, niby tam gorzej, gorzej ci, gorzej ci idzie waga, nieraz tam niby masz gorszą formę, ale się wstrzelisz, masz jakąś inną rzecz, albo jakiś przypadek, albo po prostu dobry dzień, albo przeciwnik ma gorszy dzień i wtedy wchodzisz na piedestał, tak?
Przypadek może zadecydować. Dobra, no i wiesz co, tak na sam koniec, bo też obiecałem, że cię jakoś długo męczył nie będę. E, zapytam się ciebie właśnie o twoją opinię co do tej walki Marcina z, z Rafałem, która już w tą sobotę. Jak ty to widzisz, jak ty to typu... No tak jak powiedziałeś, Marcin Wójcik, wiemy, że się znacie od, od dosyć dawna. Nie wiem, jak to wygląda dokładnie z Rafałem Haratykiem, natomiast jak ty typujesz ten pojedynek?
Wiesz co, no podobnie myślę, że jeśli chodzi o, o, o ten, o przebieg, no to uważam, że w stójce będzie miał przewagę Rafał, ze względu, że on ma bardzo nieczytelny styl, jest bardzo niewygodny. Siła ciosów jest, ma z czego uderzyć, tak? Miałem przyjemność przyjąć parę ciosów. Może to nie jest jakiś tam, że od razu cię zabija, ale naprawdę czuć te łapy, że są ciężkie, ale jego największym atutem jest to, że po prostu jest bardzo nieczytelny i bardzo niewygodny. Marcin znowu wydaje mi się, że jest bardziej poukładany zapaśniczo, parterowo.
I tu bym upatrywał jego, jego, jego przewagi. Zależy, jak ta walka się ułoży, ale no jak miałbym stawiać pieniądze, no to bym postawił na Rafała, no bo wiadomo, ja walczyłem z nim, z nim przegrałem, także może go trochę gloryfikuję, ale dla mnie każdy, kto mnie pokonał, jest kozakiem, no, przynajmniej według mojego uznania. No i tak podchodzę do tego, nie?
Dobra, Maciek, bardzo Ci dziękuję za, za poświęco- poświęcony czas, no bo mimo wszystko, nie wiem, czy się spodziewałeś, ale jesteśmy już miesiąc po Twojej walce, ale no tych spraw w Twojej kategorii dużo się nałożyło, a wydaje mi się, że z Tobą by było właśnie o tym najlepiej porozmawiać. Dziękuję Ci jeszcze raz, jeżeli chcesz kogoś pozdrowić, komuś podziękować, to proszę bardzo.
Dzięki za rozmowę, pozdrawiam wszystkich fanów M M A oraz Twoich słuchaczy.
Dziękuję bardzo.